Czy potrafisz oszukać swój własny mózg, żeby poczuł, że twoja ręka nie należy do ciebie? Spróbujmy małego eksperymentu, który rozwala system. Wystarczy, że położysz jedną rękę na stole, a drugą schowasz pod stół, żeby jej nie widzieć. Teraz przez chwilę patrz intensywnie na tę widoczną rękę. Skup się na każdym palcu. Gotowy? Teraz wyobraź sobie, że to nie jest twoja ręka. Twój mózg zacznie się gubić. Dlaczego? Kiedy nie widzisz jednej ręki, a całą uwagę kierujesz na drugą, kora somatosensoryczna, czyli część odpowiedzialna za odczuwanie ciała, zaczyna się dezorientować. Mózg przez sekundę może zacząć traktować tę rękę, jakby należała do kogoś innego. I to uczucie jest naprawdę dziwne. To trochę jak mini iluzja obcej ręki. Takie proste zabawy pokazują, że nasz mózg nie jest idealnym komputerem. Łatwo go zmanipulować. Spróbuj teraz i napisz w komentarzu, czy poczułeś, że twoja ręka była jakby obca.